Siemano, szykuję, szykuję to poletko tutaj pod tą soję. Z tego co czytałem, to na soję ziemia musi być bardzo ciepła. Teraz deszcz ten popadał, to pomyślałem, że jeszcze tutaj to raz przetalerzuję przed siewem, żeby to się podgrzało, napowietrzyło, żeby też te kapilary pozamykać, które są z tą wilgocią. No i teraz moje pytanie. Jak posieję tą fasolę, to czym ją opryskać jakąś doglebówką, żeby po prostu tutaj nic się nie działo, żeby to miało ręce i nogi. Zaraz chwilę. No i dobrze, musiałem się obrócić, bo koniec pola. Jeżeli ktoś tam uprawiał soję, oj soję, fasolę, to niech mi napisze, jaką dać doglebówkę. Tutaj jest jakieś czterdzieści arów. Mam plan to posiać, jak niby ziemia ma mieć piętnaście stopni. To może gdzie pod koniec tygodnia, w następnym tygodniu trzeba byłoby to posiać. Potem od jednoliściennych to każdy, każdy tam jakiś selektywny będzie dobry. Dobra, o, coś mi się kopie, głęboko talerzówka idzie. Głęboko idzie, na maksa ją wpakowałem. I jeszcze dodatkowo dociąża e, wał. No i następne kółko. Że robota idzie, posiałem pięć dwadzieścia gryki. No ma co rypać. Zaraz tutaj się zatrzymam, wyjdę na zewnątrz, zobaczymy jak talerzówka siedzi. Tak to robota idzie. Talerzówka tutaj idzie sobie też ładnie. O, coś tu wał, kurde, aż zapchany. Ale widzę jeden mały problem. Nie mam jednego talerza. Gdzieś mi się talerz zgubił. Trzeba będzie szukać. O, i paliwa mało. Dotąd. Także ledwie to zdążę zrobić.
No i tutaj, tak jak widać, woda sobie ładnie płynęła. Troszkę tutaj to pochyła. Tak to wygląda. No i oczywiście chwasty już zaczynają też ładnie ciągnąć. Jest ich bardzo dużo, nie wiem, czy to widać, nie widać. Ale pojawiają się takie malutkie. O, tak jak tutaj. Wszystko się przewróci i może będzie dobrze. Dobra, to ja gonię dalej. Na razie.